Witam Was serdecznie w dzisiejszym nagraniu, które będzie nieco dłuższe, ale powiem dzisiaj takie informacje, o których nikt nie mówi. Powiem Wam, co odkryłam. Jednocześnie informuję, że tutejsze dzisiejsze nagranie jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią. Każdy sobie decyduje o tym, co robi sam. Ja mogę jedynie wypowiedzieć swoje zdanie, swoje spostrzeżenia, obserwacje oraz informacje, które udało mi się uzyskać po naprawdę długich i długich poszukiwaniach. W filmie Hity Wiosenne, który pojawił się bodajże w kwietniu, a mamy w tym momencie koniec listopada, powiedziałam Wam, że mam zamiar sięgnąć po maskę LED, mam zamiar jednak sprawdzić te maski LED, a potem się z tego wycofałam. Dlaczego się z tego wycofałam? Opowiem Ci dzisiaj i powiem Ci dokładnie po kolei, jak to wszystko było. Jeżeli oglądasz mnie od jakiegoś czasu, to swoją drogą proszę Cię, bo to nagranie mi naprawdę zajmie całe wieki, zostaw czerwone serce w komentarzu. Będzie mi bardzo, bardzo miło, bo będzie to ogromny wysiłek dla mnie, żeby zedytować to nagranie, przetłumaczyć materiały z angielskiego na polski, także jest to ogrom pracy. A wracając do tematu, jeżeli mnie oglądasz, to wiesz, że ja nie idę po łebkach. Jak już coś, decyduję się na coś, to ja naprawdę się w to zagłębiam. U mnie nie ma drogi na skróty, tego Was też zawsze uczę, nawet przy działaniu anti-aging i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zanim kupię maskę, nieważne czy ona kosztuje 100 zł czy 10 tysięcy, to zrobię taki sam research. Tak samo było tym razem. Kilka lat temu już na moim kanale pojawił się taki film, który do dzisiaj zresztą jest popularny, na temat masek LED, w którym wyraziłam swoje wątpliwości, ale nie ustosunkowałam się, że ani jestem na tak, ani że jestem na nie. I dzisiaj mam właśnie update, dzisiaj się do tego ustosunkuję, natomiast obejrzyj do końca, ponieważ jeżeli myślisz od razu, że jestem ustosunkowana na nie, to Cię zaskoczę, bo mam inne nieco rozwiązanie, ale również LED. Więc po kolei, w kolejności, co mi przyszło do głowy, dla osób, które nie wiedzą, mieszkam tutaj w Anglii i to jest ważne, ponieważ mamy tutaj taką drogerię Boots. To jest taki Rossmann, tylko że w Anglii, powiedzmy sobie. I ja pamiętam, że przez kilka lat temu, jak przechodziłam przez tą drogerię, to było mnóstwo masek, słuchajcie, od Neutrogeny, właśnie masek LEDowych od Neutrogeny. I zauważyłam, że już ich nie ma. A tak się złożyło, że sobie pomyślałam, że cena była fajna, bo one były po około 30 funtów, czyli 150 zł. Neutrogena, marka taka znana, która wiadomo, że żeby pojawić się na tych półkach, to zwykle te ich produkty przechodzą przez badania i tak dalej, więc raczej tutaj mam zaufanie, do tego dotrę zaraz. I pomyślałam, że chciałabym po taką maskę sięgnąć. No ale wpisuję właśnie w internecie w Boots, nie ma, produkt wycofany, produkt wycofany. Jedyne miejsca, gdzie jeszcze były te maski, to był Amazon i eBay. Więc to już mi się wydało podejrzane, że dlaczego produkt jest wycofany, Wiecie, o co chodzi. Coś mi już tutaj nie leżało. Dlatego udałam się bezpośrednio do źródła na stronie oficjalnej Neutrogeny, co teraz zamieszczę Ci na ekranie. Został wyświetlony komunikat, że produkt, czyli ta maska, czyli jakby taki długopis z właśnie światełkiem LED, że te oba produkty zostały wycofane. Ale było odniesienie do maski, które możecie zobaczyć na ekranie. Maska została wycofana ze względu na to, że odnotowano przypadki uszkodzenia wzroku. Znalazłam również na Reddit cały wątek dotyczący tego i osób, które użyły takiej maski kilkakrotnie i miały nieco w tym temacie do powiedzenia. Dlatego tu już zapaliła mi się taka czerwona lampka, ponieważ pod tym nagraniem sprzed kilku lat pisałyście mi, a po co tam kupować maskę za 5000 czy tam za 1000, które Ty pokazałaś, przecież są chińskie na AliExpress, tam za 100 złotych. I ja już wtedy, mimo tego, że nie miałam na ten temat informacji, ostrzegałam Was w komentarzach, pisałam, czy na pewno ryzykowałabyś takim produktem, właśnie myśląc o oczach, myśląc o skórze. I osoby w ogóle tak bezmyślnie mi odpisywały, no a dlaczego nie, to tylko 100 złotych, przecież to jest to samo. Z takim, słuchajcie, ja nienawidzę ignoranctwa, nienawidzę takiego durnego, powiem wprost, durnego podejścia, bo jest tanio, to biorę. No nie, no po prostu to jest dla mnie, jak coś takiego słyszę, to mnie trafia. I już wtedy, mimo tego, że próbowałam Wam zwrócić na to uwagę, po prostu, no nieważne już, tak? Bo mnie to aż wkurza, jak o tym mówię. I słuchajcie, teraz taka moja mała uwaga. Jeżeli maska od Neutrogeny tutaj w Anglii, która była naprawdę bardzo popularna na sklepowych półkach, zostaje wycofana ze względu na to, że odnotowano, ona też była przecież w Stanach, uszkodzenia wzroku, pomyślcie sobie, ile taki produkt od Neutrogeny musi przejść badań, mało tego, musi spełniać różnego rodzaju normy, żeby na tych półkach sklepowych się znaleźć. Zastanówcie się, przez jakie naprawdę różne procesy przechodzi ten produkt, żeby on był zatwierdzony i zaakceptowany i mógł być sprzedawany tutaj w Anglii w Bootsie czy w Stanach, tak? Nie wiem, czy ten produkt był w Polsce, dlatego się wypowiadam o krajach, w których wiem, gdzie ten produkt był. To zastanówcie się, taki chiński produkt z firmy No Name, gdzieś tam po prostu z Chin, który sprowadzacie za, nie wiem, nieważne, nawet widziałam teraz już chyba po 10 funtów, czyli 50 złotych, to jakie on przechodzi testy, jakie on ma normy do spełnienia i jak coś Wam się stanie, nie daj Boże, na przykład ze wzrokiem, do kogo będziecie mieć pretensje? Do kogo napiszecie, do którego producenta? Halo? Dlatego, słuchajcie, apeluję do Was, w szczególności młode dziewczyny, to tak widziałam po piśmie, to były młode dziewczyny, o myślenie, o rozsądek I przestańcie, i to w każdym aspekcie życia, już abstrahując od masek, być takimi no ignorantami, bo to się dla Was ogólnie rzecz biorąc w życiu źle skończy. Dodatkowo odnosząc się do całej sprawy z Neutrogeny i AliExpress i tego, co opowiedziałam, również zaznaczam, że jest to moja prywatna opinia, możesz się z nią nie zgodzić, może ktoś uważać inaczej, ale jak zawsze w tych nagraniach muszę to zaznaczyć. Słuchajcie, tutaj patrzę sobie w notatki, żebym się nie pogubiła, bo tak jak powiedziałam, to będzie długie nagranie. Gdzie mi się zapalała najbardziej czerwona lampka? Dlaczego ja zdecydowałam się nie zakupić żadnej z tych masek? Wchodziłam na różnego rodzaju strony producentów i te maski były tańsze, droższe, nawet niektóre, słuchajcie, po 5000 złotych, tak jak Wam pokazywałam w tym nagraniu sprzed kilku lat, inne po kilkaset funtów, czyli też jest to spora kwota, jeżeli chodzi czy funty, czy złotówki. Ale słuchajcie, co mi spędzało sens powiek, to to, że ja sobie szukałam badań na temat takich maski, no i rzecz jasna te badania były sponsorowane przez firmy, które te produkty produkują, no to nie jest jakieś dziwne akurat, to by mnie nie zdziwiło, ale gdzie mi się zapalała czerwona lampka, to fakt, że słuchajcie, te badania były wykonywane na sprzęcie gabinetowym, a potem jakby aplikowane do maski. I tutaj już mi się nie zgadza, dlatego że słuchajcie, no wiadomo, sprzęt gabinetowy ma zupełnie inną moc niż taka domowa maska, no to jest przecież logiczne. Więc tutaj już był dla mnie taki halo, zaraz, gdzie tu jest sens? Ale to jeszcze nie wszystko. Nie zniechęcałam się tym, bo mówię, okej, przecież są jeszcze inne urządzenia, na pewno można to jakoś obejść, wiecie, po prostu to jest może dla takiej masy, a myśląc i zagłębiając się dalej, znajdę swoje rozwiązanie, które znalazłam, o którym zaraz powiem, ale najpierw Wam powiem, jak szukamy takiego urządzenia i jakie to są urządzenia, na jakie parametry patrzeć, bo to jest klucz, klucz, jeszcze raz klucz, dlatego że jeżeli o tym właśnie do tego teraz dojdę. I słuchajcie, jak już się zdecydowałam, że będę szukać tego urządzenia dalej, trafiłam na nagranie jednego z moich ulubionych chirurgów plastycznych z San Diego, o którym Wam wielokrotnie to już mówiłam, dr Amir Karam, który właśnie stworzył całe nagranie, w którym mówi o parametrach, jakie powinno mieć takie urządzenie, żeby ono było skuteczne i czym się różni właśnie świat, czym od siebie się różni światło podczerwone od czerwonego, do czego zaraz dojdę i na co warto zwracać uwagę. I jak się dobrze właśnie wsłuchacie w to nagranie, to sami wyciągniecie takie wnioski jak ja, bo ja już po tym nagraniu i po tych parametrach wiedziałam, że takim urządzeniem skutecznym nie może być maska. Teraz tutaj znowu taką gwiazdkę stawiam, ponieważ znajdziecie mnóstwo opinii w internecie dziewczyn, które tworzą nagrania, że taka maska im pomogła i tak dalej, że mają świetne efekty. Już nie wnikam, czy to są Słuchajcie, nagrania sponsorowane, niesponsorowane, czy tam są linki afiliacyjne, czy nie. Ja po prostu mówię, rzeczywiście mogło się tak zdarzyć, ale ja tutaj wyrażam swoją opinię i dlaczego ja bym akurat po maskę nie sięgnęła. Więc wracając do doktora Amira, doktor Amir Karam, tutaj sobie zajrzę w notatki, żeby powiedzieć Wam dokładnie, żeby się nie pomylić, jakie parametry powinna mieć taka maska. I tutaj tak. Zaznaczę, że w tym nagraniu, co jest ważne, doktor nie reklamował żadnych urządzeń. Na wejściu zaznaczył, że nie wszystkie urządzenia LED do użytku w domu są takiej samej jakości. To jest już to, co Wam mówiłam na początku tego nagrania przy wątku Neutrogeny i produktów z AliExpress. Wszystko opiera się na natężeniu promieniowania oraz jego intensywności, czyli mamy dwa czynniki. Natężenie promieniowania i intensywność tego promieniowania. To sobie zapamiętajcie. Teraz tak, można sobie wziąć kartkę i długopis, bo to, co powiem, to jest ważne. I tutaj zacytuję z tego nagrania, że trzeba pamiętać o tym, że używasz urządzenia do tego, żeby wywołało efekt na Twojej skórze. Jeśli chcesz, żeby to urządzenie zadziałało i żeby były te efekty, to właśnie wszystko zależy od tego natężenia i promieniowania. Jednak tutaj doktor zaznaczył, że nie może podać dokładnych parametrów, domyślam się dlaczego, ale ogólna zasada jest taka, że natężenie powinno być 110 mW per square centimeter. Tutaj Wam napiszę to na ekranie. I im mniejsze natężenie promieniowania, tym dłużej musisz robić takie naświetlanie. Dlatego dłużej to zostań ze mną do końca nagrania, bo jak się dowiesz, ile godzin dziennie taką maskę powinnaś trzymać, żeby były efekty, to myślę, że się przewrócisz. A wracając do doktora. Więc jeżeli chcesz takie naświetlenie robić przez 20 minut, a nie przez 40 minut, zainwestuj w urządzenie, które ma mocniejsze natężenie promieniowania. Numer 2, słuchajcie, i to mnie też zawsze zastanawiało i tutaj doktor o tym powiedział, to jest ilość żarówek LED w urządzeniu. Jak sobie nawet przejdziecie, i tu już nie mówię o maskach, ale takich urządzeniach, co się bierze w rękę, na przykład na AliExpress, to jak pokazują to urządzenie dopiero jakby pod spodem, to patrzycie, a tam jest na przykład 8 tych LEDówek, albo 10, albo 9 i jakby co Ci to da? Ilość żarówek w urządzeniu. Im więcej, tym lepiej. Ponieważ takie urządzenie, które ma jedną żarówkę obok drugiej, wiecie o co chodzi, zaraz Wam tutaj znajdę przykład na ekranie i już dojdziemy do wniosku jednego pierwszego. W porównaniu do takiego urządzenia, o którym przed chwilą powiedziałam, które ma kilka żarówek LED, a pomiędzy nimi są takie odstępy, i jest ich po prostu tyle, co kot napłakał, no to już z góry wiecie, że to jest skazane, no tutaj nawiązując do doktora, na niepowodzenie.
Więc tutaj to jest bardzo ważna jest ta ilość tych żarówek. I tutaj od razu przyszedł mi do głowy, słuchajcie, panel LED i do tego zaraz dojdę. Natomiast tutaj jeszcze ważna rzecz. Ważne jest to, czy kupisz urządzenie, które ma tylko światło czerwone, czy jeszcze kilka innych opcji. Ja wiem, że te urządzenia często tam mają jeszcze na przykład tam światło niebieskie, tak, na tam cerę trądzikową i tak dalej, ale my sobie dzisiaj powiemy, my dzisiaj mówimy o maskach LED stricte w kontekście światła czerwonego i anti-agingu. Słuchajcie, ważna rzecz. Mamy do czynienia ze światłem czerwonym lub światłem podczerwonym. Znowu dwie rzeczy, zapamiętajcie, zanotujcie. Światło czerwone penetruje skórę tak mniej więcej do połowy, czyli ok. Natomiast światło podczerwone, czyli infrared, ono penetruje w głębsze tkanki. Tak jest. I jeżeli chcesz mieć urządzenie, które będzie działało tylko na skórę, no to światło czerwone jest ok. Ale jak zmagasz się na przykład z problemami takie jak bóle pleców, bóle mięśni ogólnie rzecz biorąc, które też właśnie widziałam na AliExpress, ale to już się odniosłam, dlaczego tam bym nie kupiła, to właśnie wtedy szukasz światła infrared, czyli podczerwonego. A jeżeli nie wiesz, którą z tych opcji chcesz i nie wiesz, na którą się zdecydować, to najlepiej byłoby znaleźć takie urządzenie, które ma światło i czerwone, i podczerwone. Także słuchajcie, na tym etapie, już posiadając te informacje, przeglądając te wszystkie maski, tak jak Wam mówiłam, te różne urządzenia, co się w ręce trzyma, doszłam do wniosku, co już Wam zdradziłam, że najlepszą taką alternatywą byłby naprawdę taki duży panel naświetlający, gdzie jest żaróweczka obok żaróweczki, on jest wielki i bardzo często możecie je zobaczyć u biohackerów. Natomiast warto wiedzieć, że takie panele, one nie są tanie, na to trzeba wydać kilka tysięcy złotych i w końcu powiedzmy sobie coś wprost, tak, znajdziecie takie panele na pewno gdzieś taniej, tylko znowu się upewnijcie, że dostajecie panel ze światłem czerwonym i podczerwonym, a nie na przykład lampę do hodowli kurczaków, bo to są dwie różne rzeczy i nie, to nie działa tak samo. Dlatego już powiedzmy sobie to wprost, dostajemy to, za co płacimy. Nie zawsze w życiu wszystko jest tanie. Myślę, że do niektórych to jeszcze nie dotarło, ale musicie sobie w końcu z tego zdać sprawę. Przejrzałam mnóstwo stron internetowych, jeżeli chodzi o takie panele, nawet Wasz ulubiony AliExpress czy Amazon. Natomiast co mnie również tutaj odrzuca, to jest fakt, że bardzo często te strony nie podają parametrów tych urządzeń. Więc tutaj W szczególności te tańsze strony. Znowu jest ciężko, żeby się tych parametrów doszukać. Ale to jeszcze nie jest przełom tego nagrania, bo to, z jaką informacją ja do Ciebie dzisiaj przychodzę, to spadną Ci kapcie z nóg. Nawet jak już zdecydowałam, że panel byłby najlepszym rozwiązaniem, to nie spoczęłam na tym, tylko dalej, słuchajcie, grzebałam, grzebałam, aż się doszukałam tego nagrania, które teraz Wam tutaj wstawię. Jeszcze przetłumaczę Wam je na polski. Słuchajcie, zapraszam i czytajcie uważnie, słuchajcie uważnie tego, co mówi ten chłopak. Jak nie dosłyszycie, to nie domyślajcie, tylko sobie przewińcie i przeczytajcie jeszcze raz, bo warto.
I tested it, and masks are the worst way to do red light therapy by far. All of them are bad, their marketing is deceptive, and it would be impossible to ever make a good one. I'm going to tell you why and tell you the real evidence-based way to transform your skin with light therapy. Red light mask companies try hard to look evidence-based. This one claims to have dozens of published clinical trials. But if you go to the studies, their actual peer-reviewed ones, they don't use their masks at all. They use the medical light panels they also manufacture. They don't use masks because LED light therapy requires an extreme amount of light, and extremely bright LEDs become too hot to be so close to your face. So they use LEDs that are grossly underpowered and then deceive people into thinking they're putting out way more light than they really are.
Mały przerywnik. Zobacz, już na samym początku ten chłopak mówi to samo, co ja odkryłam, że zazwyczaj właśnie te działanie tych masek jest potwierdzone badaniami, które zostały wykonane na sprzęcie gabinetowym, co w mojej opinii nie ma przełożenia na działanie maski, ale oglądamy dalej.
For example, this popular mask claims to be giving you 30 milliwatts per centimeter squared. And directly over the LEDs, I measured 14 milliwatts per centimeter squared, which is close enough, I guess. The real deception is that you only get this where your skin is touching the LED directly, but the LEDs only cover a tiny fraction of the mask. And in the space between the LEDs, there's less than 1 milliwatt per centimeter squared. They're doing dose calculations based on a lie. They're calculating the dose
Teraz tu zwrócę Waszą uwagę na jedną rzecz. Pamiętacie o tym, co Wam mówiłam, co mówił doktor Amir, że żeby takie urządzenie w ogóle było skuteczne, to moc tego urządzenia musi mieć 110 mW per square centimeter? A w tej masce, jak sprawdził ten chłopak i jeszcze potwierdził to innymi badaniami, w tej masce mamy mniej niż 2 mW per square centimeter. Gdzie jest 110, a gdzie jest 2?
the dose as if the light directly above an LED is coming off the entire mask, but it's not. They say they're giving you this when they're actually giving you this. In fact, if I take a general average of the whole surface, I get a pathetic 2 milliwatts per centimeter squared. And don't just take my word for it. This scientific paper measured the same popular mask and found an even worse 1.2 milliwatts per centimeter squared. And I don't want to pick on this mask in particular because they're all like this. From a $12 Temu mask to this doctor-endorsed mask to this crazy helmet costing over $2,000. For perspective, to get the same amount of total red light shown to reduce wrinkles in this Omnilux panel study, it would require wearing the mask for 17.5 hours. And that would be just a little bit inconvenient. But even if you were that committed, it wouldn't work as the light isn't distributed evenly. In fact, if you're wearing a mask near a window, then you might as well take it off because you're going to get more red and near infrared light in the therapeutic range staring out of a window for 10 minutes than you will from the underpowered LEDs in a mask. Compare this to a panel which uses adequately powered LEDs kept
To się po prostu w głowie nie mieści. Więc żeby były efekty noszenia takiej maski, tak jak on Wam powiedział, to byście musieli ją nosić 17,5 godziny w ciągu dnia. A szok. Dodał jeszcze, że nawet jakbyście to robiły przez 17,5 godziny w ciągu dnia, to i tak byłyby <laughs> efekty marne, ponieważ rozmieszczenie tych żarówek, tego światła jest po prostu nierównomierne.
away from your skin where they can be properly cooled by heat sinks and fans, with lenses focusing the light so that most of it still gets to your skin despite the panel being further away, where you're actually getting the quoted power over every point of your skin. But you might say you like the freedom to move around that a portable mask gives you. But this doesn't make sense, as I can get the same amount of total light with 6 seconds on my panel rig as a 10-minute mask session. Less time than it takes to put the frustrating sweaty thing on. I spent thousands of dollars on testing equipment to make this video, but to remain unbiased, and panels can be even cheaper than masks, as generic ones I've tested from Amazon around $100 give over 50 times as much light and treat a much larger
Teraz na koniec mamy te same wnioski, które i mi przyszły do głowy, czyli że najlepszym rozwiązaniem byłby panel LED. Teraz tak, zanim przejdziemy dalej, ja wiem, że na pewno za chwilę ktoś powie: chwila, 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 tutaj mówisz o świetle podczerwonym, a przecież światło IR to też jest światło podczerwone i na przykład mówię o tym, żeby używać SPF, które chroni przed HEV, czyli światło niebieskie i IR, więc ktoś może pomyśleć, że coś tutaj się nie zgadza. Więc ja do tego jeszcze przejdę, wyjaśnię to na koniec nagrania, dlatego ze mną zostań. Natomiast chciałabym się teraz podzielić moimi wnioskami na temat masek LED, na temat tego, co zamierzam dalej zrobić w tej kwestii oraz jakie metody anti-agingu, na jakie metody anti-agingu ja ewentualnie stawiam i czy będę sięgać po te urządzenia. Dlatego od razu Wam powiem, jeżeli chodzi o maskę ledową, nie kupię maski LEDowej. Prywatnym zdaniem, w mojej opinii, podkreślam jeszcze raz, bo naprawdę niektóre firmy tego nie rozumieją, to są wyrzucone pieniądze, ale to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie, Ty możesz mieć inne. Tak jak już mówiłam, są w internecie osoby, które twierdzą, że takie maski im pomogły, także jak najbardziej możesz sobie też sięgnąć po takie materiały. I słuchajcie, Jeszcze moja taka jedna mała uwaga, na co Wy się nabieracie. Na AliExpressie to widziałam, AliExpressie. Słuchajcie, są jakieś takie masażery, wiecie, typu roller i że one niby mają LED, nie? I że to Wam, nie wiem, co zrobi, cuda na kiju. To od razu Wam mówię, że to jest kit, dlatego że sobie wyobraźcie to wszystko, co ja mówiłam o parametrach, co mówił Wam doktor Amir i jeszcze na temat właśnie tego wszystkiego, co zawarłam w tym nagraniu i co takie światełko LED w takim masażerze Wam da. No nic, no nic. To nawet nie są rollery, tylko jakieś, słuchajcie, że niby do liftingu twarzy. No nie, jak chcesz mieć urządzenie do liftingu twarzy, to na pewno nie będzie ono domowe. Ja osobiście bym tego nie kupiła, takie jest moje prywatne zdanie. Teraz tak, co ja stosuję w ramach terapii anti-agingowej? Po pierwsze, słuchajcie, to jesteś tym, co jesz i nie ma się co oszukiwać. Na ten temat już były filmy na kanale YouTube. Również, słuchajcie, ruch, to są takie podstawy, o których wszyscy wiemy, więc to idę już teraz do bardziej zaawansowanych rzeczy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o suplementację z książki doktora Sinclaira Jak żyć długo bodajże, były na ten temat dwa osobne filmy. Trzeci Wam przygotuję już naprawdę jak minie kilka, kilka dobrych miesięcy od tego, kiedy rozpoczęłam tą suplementację, ale już Wam mogę nieco zdradzić, że na pewno dobra suplementacja właśnie typu NMN to jest zdecydowanie plus. No i oczywiście, słuchajcie, tego nie oszukacie, natury nie da się oszukać, jeżeli nie pracujecie z powięzią, i tutaj nie mówię o jakimś zwykłym masażu twarzy, tylko z powięzią, nie pracujecie z postawą, wiecznie skulone, no to tutaj wszystko będzie wisieć, owal twarzy będzie wisiał, Twoja szyja będzie wisieć, bo Twoje boczne i tylne mięśnie szyi zaczynają się skracać. Tutaj również będą zachodziły niekorzystne zmiany. Jak pracować głęboko z powięzią, jak pracować z postawą, jak wykonywać drenaż limfatyczny całego ciała, dlatego że pamiętaj o tym, że układ limfatyczny jest to jedyny układ, który sam z siebie się nie oczyści, nie pozbędzie się tych toksyn. Tego wszystkiego uczę Cię w moim autorskim kursie Face Modelingu FaceChanger, który jest dostępny tylko od 1 do 5 dnia każdego miesiąca do wyczerpania miejsc na platformie. Teraz od 1 do 5 grudnia możesz dołączyć do mojego programu FaceChanger i to jest ostatnia tak niska cena w tym roku. Od przyszłego roku cena idzie w górę, dlatego tutaj zapraszam Cię do całkowitej metamorfozy, którą ja sama na sobie przeszłam. Ty również ją możesz przejść i zadbaj o siebie, bo nikt inny tego za Ciebie nie zrobi. A bez względu na to, jakie kremy stosujesz, maski LED czy inne gadżety, jeżeli tutaj Twoja postawa jest taka, jeżeli nie wykonujesz codziennie zestawu ćwiczeń, który zajmuje 5 minut dosłownie, tylko jak krewetka cały dzień w tym telefonie siedzisz, to masz już pewność i gwarantowane to, że tutaj zmiany będą zachodziły niekorzystne, będą one nieodwracalne. I również, słuchaj, jeżeli zmagasz się ze zmarszczkami, jeżeli zmagasz się z bruzdą nosowo-wargową itd., itd., a nie pracujesz z powięzią, no to nie ma co liczyć na cud. Dlatego skorzystaj z tej możliwości, którą teraz Ci daję, tylko od 1 do 5 grudnia. A wracając, słuchajcie, do tematu, obiecałam, że powiem Wam, czym się różni światło podczerwone, takie właśnie w tych urządzeniach LED, od IR, promieniowania IR. Przede wszystkim promieniowanie podczerwone o takiej dużej intensywności, czyli na przykład ze słońca, może być szkodliwe, ponieważ ono wytwarza bardzo dużo ciepła. Czasem może uszkodzić skórę, dlatego zaleca się ochronę przed nim. Natomiast jeżeli chodzi o światło podczerwone, takie używane w tych terapiach, o których przed chwilą Wam mówiłam, ono jest w bardzo niskim natężeniu. I tutaj Wam przeczytam. Wykorzystuje bardzo specyficzny zakres długości fal i niską gęstość mocy, co oznacza, że nie generuje szkodliwych poziomów ciepła, nie jest szkodliwa, gdy jest stosowana prawidłowo taka kuracja. To jest bardzo ważne. Terapia światłem ogólnie rzecz biorąc jest uważana za bezpieczną do regularnego stosowania, a również pamiętajcie, że te panele, na przykład LED, jeżeli kupujecie nie wiadomo skąd, tylko od sprawdzonej firmy, to one również przecież przechodzą różnego rodzaju testy, badania, a także muszą spełniać odpowiednie normy. Czyli ogólnie rzecz biorąc, podsumowując, promieniowanie IR o wysokim natężeniu może właśnie powodować trwałe uszkodzenia cieplne i ogólnie być szkodliwe przy nadmiernej ekspozycji, podczas gdy właśnie terapia światłem podczerwonym niskiej intensywności wykorzystuje określone długości fal tego światła, aby promować gojenie i funkcje komórkowe bez generowania szkodliwego ciepła. To nie jest sprzeczność, tylko kontekst zastosowania i intensywności tutaj jest kluczowy. Słuchajcie, to już będzie na tyle w dzisiejszym nagraniu. Mam nadzieję, że tutaj docenicie czas i zaangażowanie i ilość miesięcy i godzin, które włożyłam w jego stworzenie. Nie zapomnijcie, na www.zawszemłoda.com czeka na Was FaceChanger, ale tylko do 5 grudnia. I słuchajcie, taka mega ważna informacja. Zaobserwujcie mnie na TikToku, ta sama nazwa użytkownika co na Instagramie, tam się widujemy na żywo. Jeżeli masz pytania, odpowiadam na nie na żywo. Także często się tam pojawiam, włączcie powiadomienia i do zobaczenia na żywo. Cześć!